Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale Snapie. Chciałem wam przypomnieć o tym, że do wygrania łącznie dwa tysiące złotych wpłacając moim kodem minimum dwadzieścia jeden złotych. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, ale jednak nie macie dwa tysiące złotych do wygrania, bo macie trzy tysiące złotych. W tym momencie dodaję sobie tutaj skinki dla was. pięć skinków przygotowałem dla was, macie dwie A W P-ki, digielka, kałaszka i M K, więc myślę, że całkiem spoko. Uznałem, że teraz będzie lepiej, wiecie, zrobić, zrobić po prostu pięć skinków, a nie, a nie ten, a nie, a nie, wiecie, jeden grubszy. E, więc sobie damy tak, kałaszek będzie powiedzmy od dwunastu złotych, M K będzie od czternastu złotych, ta A W P będzie od, mm, nie wiem, jedenastu złotych, mm, digielek będzie od piętnastu złotych i taka A W P będzie od osiemnastu złotych. No także tak czy tak dwadzieścia jeden złotych i macie szansę na wygraną. E, daję sobie tutaj zapisz. I macie w tym momencie trzy tysiące złotych do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Jest to dla was, dla tych, co wspierają mój kod, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporo za te większe levele, no ja tutaj za kolejny będę miał sto koła, ale no ciężko już się wbija te levele, no ciężko. Oprócz tego macie daily skrzyneczki, co dwadzieścia cztery godziny każdą z nich możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie tutaj legenda, pyk. I mamy kostkę za dziewięćset złotych za darmo, więc myślę, że całkiem spoko. Poza tym na stronie mamy evencik. E, tutaj możecie sobie wejść w ranking. W rankingu za dane miejsce, które zajmiecie końcu eventu, otrzymujecie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest Karambit Doppler za prawie dwanaście tysięcy, więc naprawdę grubo, bo nawet za drugie miejsce jest pięć koła do wygrania. No jest tu wiele ślicznych, drogich kosek, rękawiczek czy skinków, więc myślę, że warto. Tutaj sobie możemy klasycznie w beczkę strzelić, pyk. Najdroższa beczka daje nam emeczkę za osiemdziesiąt złotych, więc naprawdę fajnie i to jeszcze śliczną emeczkę. No i tutaj w Marketplace możecie sobie kupować czy to skinki, czy skrzynki, czy nawet balans na stronie, także kupmy sobie najdroższą skrzyneczkę, a najdroższą skrzyneczką obecnie jest tu jest za milion dwieście. Jest skrzyneczka Hold za dwa osiemset, także kupmy sobie ją, pyk. No i nie oddała niestety, tak szczerze, ale no zawsze dwie stówki więcej mamy. Idziemy zrobić jakąś fajną bitewkę na powrót. E, a jutro, bo widziałem, że wyszły nowe skrzyneczki, wyszły skrzyneczki premium, jak mnie nie było, także jutro sobie przetestujemy, o ile budżet pozwoli, bo jak dzisiaj przegramy wszystko, no to może być ciężko. Ale dobra, dajmy sobie tak. Na start dałbym sobie jakieś takie skrzyneczki zwykłe. E, powiedzmy coś takiego. Te premium też sobie damy. Teraz bym sobie dał te skrzyneczki. E, do tego dałbym sobie jakieś na trybie Joker. Dałbym sobie powiedzmy tą skrzyneczkę, tą, tą, Tą skrzyneczkę i tą skrzyneczkę. piętnaście skrzyneczek, no myślę, że całkiem spoko. I klasycznie moje ukochane dwa na dwa. Idziemy w antyterrorystów, no mam nadzieję, że wygramy, bo chciałbym, żeby ten powrót był w stylu, a nie, że my tutaj sobie już od razu przegrywamy. Na starcie są skrzynki zwykłe, a potem są na trybie Joker, czyli tam na wszystko jest równy procent szans. No i w nich pokładam swoją nadzieję. Na razie no, przegrywamy, ale no, to jest stówka różnicy, więc mamy na razie luz. Na razie luz. Są pierwsze skrzyneczki, nie jakieś turbo drogie. Tutaj nic ciekawego, ale to była ta skrzynka z tych e, wysokie ryzyko. No to tam, tam wiecie, tam na trybie dopiero Joker liczymy. Printstream za tysiąc złotych na prawo, Jawubka Simow. No powoli się robi niekolorowo, tak szczerze, ale trafiamy koronkę, ale oni też. Ze skrzynki za sześćset złotych, no taki White Lotus to byłby game changer. Oj, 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 siedem trzysta. No i teraz to jest problem, cztery koła straty. Ale dobra, zaraz będzie tryb, tryb Joker, no tam pokładamy swoje nadzieje. Tutaj mamy koronkę ze skrzynki za sto osiemdziesiąt złotych, no za sto osiemdziesiąt złotych, no to tutaj raczej ciężko coś fajnego. No są Shadow Dodgersy, no niby spoko, ale no wiecie, nam straty to nie odrabia zbytnio. Tutaj koska, no i zaczynamy teraz zabawę. Pięć najdroższych skrzynek. Pierwsza totalny syf, totalny syf. Tutaj koronka i hodrodzik. A, bez koronki hodrodzik, ale oni też. No jest problem, widzowie, jest problem. Tutaj koronka. Dla nich. Przegraliśmy to. Przegraliśmy to najprawdopodobniej. Bo tutaj są takie kosy, no właśnie. szesnaście koła. No chyba, że jakimś cudem, no nie wiem, no jeszcze M dziewięć tutaj jest dla nich, no nie wiem, to jest G G. No chyba, że tutaj cud się wydarzy. No nie wydarzy, jeszcze dla nich White Lotus. A gdyby nam wpadł, to byśmy wygrali. No niestety, widzowie, no niestety, powiem szczerze. Nie podoba mi się to, ale mamy jeszcze tysiąc złotych, żeby się tutaj odrobić. Także oczywiście spróbujemy za to coś zdziałać. Jaka jest skrzyneczka? Czekajcie, dam sobie e, malejąco i dajcie mi jakąś skrzyneczkę za tysiąc sto złotych. Mm, starczy nam na taką skrzyneczkę. Nie wiem, co w niej jest, ale dajmy sobie ją solo na cztery osoby. Zobaczmy, czy się odbijemy. Co, co jest tutaj najlepsze? M dziewięć Tiger Tooth. No przygarnąłbym. Aha. No powiem tak. Powrocik nieudany. No mam nadzieję, że ogarnę budżecik, żebyśmy jutro te premium przetestowali skrzyneczki. Jak nie, no to je przetestujemy pojutrze, albo po prostu jak odda. Ja wam na razie dziękuję za odcineczek. Pamiętajcie, że macie trzy tysiące złotych do wygrania z moim kodem. To jest kupa siana. Macie piękne skinki. Trzeba minimum dwadzieścia jeden złotych płacić z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Wszystkie linki w opisie. Kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. A my widzimy się jutro. Trzymajcie się. Elo.